Z powrotem u Brazylii. Świetnie, bo był na szesnastce, tam gdzie powinien być środkowy pomocnik.
A teraz Patryk Rachwał, Dawid Nowak! jeden do zera. Trochę jak Olić w meczu Bayernu Monachium z Manchesterem United, kiedy ma już piłkę na siódmym metrze i jest sam na sam z bramkarzem, to nie trzeba siły.
Bardzo fajnie przyjął tą piłkę po strzale Patryka Rachwała. Praktycznie ona, tak, praktycznie ona mu nie odskoczyła.
Przyjął ją sobie na strzał.
Popatrzył na Arka Onyszkę, mógł się go zapytać, w który róg chce, bo, bo, bo naprawdę Arek nie miał tutaj nic do powiedzenia, ale proszę zwrócić uwagę, proszę zwrócić uwagę na Patryka Rachwała. Właśnie tam powinien być środkowy pomocnik przy rzutach rożnych. Uderzył. Nie, wy, nie wyszedł mu ten strzał. Powiedzmy sobie szczerze, zrobiła się z tego asysta. Dawid skorzystał z tego i mamy jeden zero.